W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Nabożeństwo Drogi Krzyżowej. Wzbudźmy sobie wszelkie intencje, które mogą nam towarzyszyć w rozważaniach i te osobiste, wynagradzające, dziękczynne, uwielbiające wielką miłość Boga do nas, również intencje prośby. Stacja pierwsza. Jezus na śmierć skazany. Tak wiele złych słów wypowiedziano pod adresem Jezusa podczas rozprawy sądowej, którą prowadził Piłat. Kłamliwe słowa fałszywych świadków, nienawistne wołanie tłumu, tchórzliwy wyrok Piłata, wysyłający Jezusa na Golgotę. Wszystko rozpoczęło się od grzesznych słów. Na początku każdej Eucharystii przepraszamy za to, że zgrzeszyliśmy mową, że zgrzeszyliśmy naszymi słowami. One mogą wyrządzić bardzo wiele zła. Przypomina nam o tym Jezus z krzyżem na ramionach. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja druga. Jezus przyjmuje krzyż. Włożono na Jezusowe ramiona krzyż, by zaniósł go na szczyt Golgoty. Zawieszony na tym krzyżu miał umrzeć, ale on nie niósł tego krzyża ze względu na siebie. On ten krzyż niósł z myślą o nas. W czasie każdej Eucharystii wielokrotnie słyszymy słowa: Pan z wami. Pan zawsze był, jest i będzie z nami. Był z nami, gdy wziął na swoje ramiona krzyż, choć wtedy my nie byliśmy z Nim. Któryś za nas cierpiał rany, Stacja trzecia. Jezus upada pod ciężarem krzyża. Jezus upadł w drodze na Golgotę. Gdyby nie nasze grzechy, nie doświadczyłby bólu tego upadku, nie wszedłby przecież na ten szlak. Stało się jednak inaczej. Wszedł i upadł, by pokazać nam, jak powstaje się z upadków. Na początku każdej Eucharystii myślimy o swoich grzechach, które były przyczyną Jezusowego upadku. To nie jest przenośnia. Na początku każdej Eucharystii przepraszamy za nie. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja czwarta. Jezus spotyka matkę. Wędrując z krzyżem na ramionach, Jezus spotkał swoją matkę. Zawsze była przy Synu, nie mogło jej zabraknąć przy nim, gdy przeżywał tak trudne chwile. Nigdy go nie opuściła, nigdy ze strachu od niego nie uciekła. A byli tacy. Każda Eucharystia to nie tylko spotkanie z Jezusem, to także spotkanie z Jego Matką, Maryją. Ona zawsze jest obok Jezusa i zawsze jest obok nas. Na niej zawsze można polegać. Ona będzie przy nas także w najtrudniejszych chwilach. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi.
W trudnych momentach każdy potrzebuje pomocy. Potrzebował jej także Jezus w drodze na Golgotę. Nie wszystko można wykonać w pojedynkę. Część zadań, które przed nami stawia Bóg, realizuje się z pomocą innych ludzi. W czasie każdej Eucharystii odmawiamy modlitwę Ojcze Nasz. Ta modlitwa zbudowana jest na liczbie mnogiej. To sprawia, że ogarniamy nią wszystkich Jezusowych uczniów. Dla wszystkich prosimy o chleb, o odpuszczenie win, o zbawienie od złego, a wszyscy, którzy ją odmawiają, proszą także za nas. Któryś za nas. Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Bardzo pomogła Jezusowi Weronika, choć obiektywnie rzecz ujmując, nie zrobiła wiele. Podeszła do Jezusa i wytarła Jego zbrudzoną, pokrwawioną twarz. Nie był to jednak drobny gest, bo o drobnym geście z pewnością nie opowiadalibyśmy przez 2000 lat. W czasie każdej Eucharystii kapłan obmywa ręce. Uświadamiamy sobie wtedy, że Bóg pragnie, abyśmy spotykali się z Nim, mając czyste serca, ale On jeszcze bardziej pragnie, byśmy przed spotkaniem z Nim potrafili otrzeć twarze naszych bliźnich, jak Weronika. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja siódma. Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz drugi. W drodze na Golgotę przy Jezusie było wielu ludzi, a mimo to upadł po raz drugi. Wielu mogło doprowadzić do tego upadku. Wielu mogło mu zapobiec, ale tego nie zrobiło. I z tego upadku Jezus powstał.
W czasie każdej Eucharystii kapłan mówi: niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Myślimy o wszystkich grzechach popełnionych przez Jezusowych uczniów. Grzech nigdy nie jest sprawą osobistą. Jego skutki dotknęły Jezusa i dotykają wspólnotę Jego uczniów. Każdemu trzeba pomagać, by nie upadł, a gdy to się stało, by powstał z upadku. Któryś za nas. Stacja ósma. Jezus spotyka płaczące kobiety. Jerozolimskie matki płakały nad Jezusem, ale On potrzebował innych łez, tych, które powinna wycisnąć refleksja nad ich życiem i nad życiem ich dzieci. Być może te łzy także kiedyś popłynęły. W czasie każdej Eucharystii kapłan mówi: niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Staramy się robić to, czego w drodze na Golgotę uczył nas Jezus. Nie płaczemy nad Nim, tylko nad sobą i nad naszymi bliźnimi. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja dziewiąta. Jezus upada pod ciężarem krzyża po raz trzeci. Jezus po raz trzeci upadł w czasie drogi krzyżowej nie tylko dlatego, że był słaby, a wokoło znajdowali się nieżyczliwi mu ludzie. Jezusa na Golgotę wysłały instytucje przeniknięte przez zło społeczne, jego struktury, które reprezentowali arcykapłan Kajfasz i namiestnik Piłat.
Patrząc na trzeci Jezusowy upadek, trzeba pomyśleć także o zorganizowanych strukturach zła. Ewangelia pokazuje, że mogą się one narodzić tak w religijnych, jak i w cywilnych instytucjach. W czasie każdej Eucharystii kapłan mówi: wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego. Wybaw nas, Panie, także od zła, które może zagościć w ludzkich instytucjach. Któryś za nas. Stacja 10. Jezus odarty z szat. Zgodnie ze zwyczajem przed krzyżowaniem zerwano z Jezusa jego szaty. Po raz drugi wystawiono go na publiczny widok, choć tym razem nikt nie powiedział: oto człowiek. Tłum gapiów patrzył na wycieńczone i poranione Jezusowe ciało. W czasie każdej Eucharystii kapłan ukazuje wiernym Jezusowe ciało i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Nie widzimy Jezusa, widzimy biały chleb. Jego widoku tego z Golgoty pewnie byśmy nie znieśli. Któryś za nas cierpiał rany. Obficie stacja 11. Jezus przybity do krzyża. Obficie wytrysnęła krew z Jezusowych ran, gdy żołnierze przybijali do krzyża Jego ręce i nogi. Rozpoczęło się składanie ofiary. Ludzkie oczy ujrzały krew, która została wylana za wszystkich, by ludzkie grzechy zostały zgładzone. W czasie każdej Eucharystii możemy zobaczyć tę samą Jezusową krew zgromadzoną w kielichu. Możemy ją z szacunkiem wypić. Jezusowa krew, która przywróciła nam wolność, może popłynąć także w naszym ciele.
Któryś za nas cierpiał rany. Stacja 12. Jezus umiera na krzyżu. Gdy Jezus skonał na krzyżu, w tej sekundzie spoczął w kochających rękach Ojca Niebieskiego. Na trzeci dzień Ojciec powiedział: Synu, wyjdź z grobu, i zmarły wyszedł. I widzieli go jego uczniowie. Jedli z nim, pili i rozmawiali. W czasie każdej Eucharystii wspominamy śmierć i zmartwychwstanie Jezusa. Uświadamiamy sobie także, że śmierć i zmartwychwstanie będą także naszym udziałem. Skoro bowiem On po śmierci zmartwychwstał, po śmierci i my zmartwychwstaniemy. Któryś za nas. Stacja 13. Jezus zdjęty z krzyża i złożony w ramiona Matki. Po zdjęciu z krzyża Jezusowe ciało złożono w rękach Maryi. Ona je przytuliła, a potem przekazała w ręce tych, którzy mieli je pochować w grobie. Ciało Jezusa na Golgocie wędrowało z rąk do rąk. W czasie każdej Eucharystii ciało Jezusa brane jest do rąk i przekazywane w inne ręce. Tych rąk jest wiele, bardzo wiele. Tego ciała już nikt nie chowa, bo to ciało jest żywe i daje życie wszystkim, którzy je spożywają. Któryś za nas cierpiał rany. Stacja 14. Jezus złożony do grobu.
Ze smutkiem w sercu i ze łzami w oczach opuszczali przyjaciele Jezusa Jego grób w piątkowy wieczór. Wszystko zmieniło się w poranek zmartwychwstania. Jego grób opustoszał. Od tego wydarzenia, od Jezusowego grobu można odchodzić w pokoju. Na zakończenie Eucharystii kapłan mówi: idźcie w pokoju Chrystusa. I uczniowie Jezusa w pokoju opuszczają świątynię. Wiedzą, że nie odchodzą sami, że Pan jest z nimi. Tam zaś, gdzie jest Pan, tam zawsze panuje pokój. Żeby wniknąć w tajemnicę Eucharystii, trzeba stanąć z Jezusem na Golgocie. Żeby zrozumieć Golgotę, trzeba stanąć przy ołtarzu i skosztować Jezusowego ciała i napić się Jezusowej krwi. Krzyż i ołtarz mówią, że w naszych rękach Jezus złożył najcenniejszą pamiątkę swej męki i zmartwychwstania. Sakrament miłosierdzia, znak jedności, węzeł miłości, ucztę paschalną, w której pożywamy Chrystusa, w której dusza napełnia się łaską i otrzymuje zadatek przyszłej chwały. Trzykrotnie. Któryś za nas cierpiał rany, któryś za nas cierpiał rany, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste. Dla daru wszelkich łask związanych z tym nabożeństwem odmówmy w intencjach Ojca Świętego. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Błogosławieństwo Boże, Pan z wami. Niech was, wasze modlitwy, waszych bliskich, wasze intencje błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.